Cześć Mariusz, witamy Cię serdecznie.
Witam, witam ponownie wszystkich.
Znowu spotykamy się, no można powiedzieć prawie po pół roku po emisji ostatniego wywiadu z Mariuszem Zielińskim. Upłynęło trochę czasu, wiele rzeczy się wydarzyło, ale jesteś. Postanowiliśmy znowu z Tobą pogadać troszeczkę, bo ludzie się dopytują, co u Mariusza słychać. Wielu Twoich fanów, których też tak można nazwać na YouTube, pyta się o Ciebie. Chcą wiedzieć, co się stało. Mariusz Zieliński. Ostatni nasz wywiad był w listopadzie, we wrześniu, 11 września 2013. Wydarzyło się dużo rzeczy od tego czasu. Wtedy twoja mama jeszcze żyła, wtedy twój tata żył. Dzisiaj są już daleko od ciebie, są w niebie. I ty wiesz o tym, że są w niebie, tak?
Tak, wiem o tym, jestem pewny. Jestem pewny.
Mariusz, jak się czujesz po tych wielkich twoich wydarzeniach w twoim życiu, w tak młodym, młodym wieku, jakim ty jesteś?
Dokładnie to tego nie mogę wytłumaczyć. Sam nie wiem, jak się czuję. Są te dni, co sobie popłaczę, posłucham muzyki, ale staram się tego nie pokazywać, bo wiele ludzi po prostu na mnie patrzy i nie chcę się załamywać. Wiem, że dużo ludzi jest ze mną i mi pomagają wszyscy i bez nich to raczej bym nie dał rady. Bym się raczej w dół zakopał i bym nigdy z niego nie wyszedł. Nie mogę po prostu tego wszystkiego wytłumaczyć.
Wtedy, kiedy rozmawialiśmy ostatnim razem, twoja mama była w dość ciężkim stanie. Wtedy zadałem ci pytanie, czy przygotowywujesz się na odejście mamy? Wtedy powiedziałeś, że tak. Tata też nie czuł się najlepiej. Pochowałeś mamę. Dokładnie 3 miesiące później pochowałeś tatę. Młody człowiek, niespełna 21 lat, dopiero we wrześniu, w czerwcu będziesz miał 21 lat, tak?
Tak.
A mający masę obowiązków na swojej głowie, swoją rodzinę.
Pokonałeś to jakoś. Jak to się stało?
Nie wiem, czy na razie to pokonałem. Na razie dalej walczę ze wszystkim. To się wszystko dzięki ludziom dzieje. Wszyscy mi pomagają i każdy z inną rzeczą i to się wszystko łączy do jednej kupy i idzie życie dalej. Nie, staram się, no nie załamuję się, bo wiem, że jeszcze rodzice, nie jeszcze, tylko cały czas mi pomagają i będą mi pomagać. Ja to odczuwam i z pomocą ludzką i boską wszystko można osiągnąć.
Mariusz, powiedz mi, jak wyglądało twoje pożegnanie z mamą?
Wróciłem jeszcze przed siłownią, jak byłem, powiedziałem mamie, że idę na siłownię, czy jeszcze coś chcę. Jeszcze się spytałem, czy chce coś do picia. Pomachała głową, że tak. Dałem jej się napić, no i poszedłem na siłownię, poćwiczyłem. Się wyżyłem jak mogłem. Wróciłem, mama już nie reagowała i oczy, miała tylko białka w oczach. Nie wiedziałem już, co zrobić. Taty się spytałem, on sam nie wiedział i zadzwoniłem po karetkę, zabrali mamę do szpitala i siedziałem do piątej rano i chciałem się wrócić do domu, żeby się chwilę przespać i wrócić nad ranem, a już po 7 rano zadzwonili mi, że mama odeszła.
Po tym, jak to się stało, wiedziałeś, że musisz wziąć się w garść, że pierwszą twoją próbę życiową masz za sobą. Musiałeś sobie z tym wszystkim poradzić. Było ciężko. Kolejne tygodnie, kolejne miesiące, stan zdrowia taty pogarsza się. Co wtedy?
Zaraz po śmierci mamy i po pogrzebie tata zaczął spać. Spał po 16 do 20 godzin dziennie. Zauważyliśmy to z siostrą i w W środku listopada tata zaczął narzekać, tak jak mama kiedyś narzekała, że nie może chodzić, nie ma siły. Ja go wziąłem do szpitala. No po prostu nie chcieli go przyjąć. Ja zrobiłem wielką awanturę, żeby go przyjęli, wszystko. Kazałem sprawdzić. Zrobili... Po prostu nie chcieli go przyjąć i niby poszli mi na rękę, że go wzięli, bo nie mieli powodów, żeby go wziąć, ale przeskanowali niby wszystko, nic nie znaleźli. Wysłali jego do nursing home i po 3 dniach w nursing home tata już w sumie nie mógł chodzić. Ja się zdecydowałem wziąć tatę do Mayo Clinic w Minnesota. Ona jest bardzo znana, ona się zajmuje z rakiem.
Sam się zdecydowałeś, tak? To była twoja inicjatywa, sam to zorganizowałeś wszystko, cały przewóz, wszystko.
Tak, też, tak, dużo ludzi mi podpowiadało też, żeby tam pojechać, bo mieli też swoje historie z rakiem i z Mayo Clinic. To wziąłem to pod uwagę i zawiozłem tatę. Po prostu tam jest w ogóle inna opieka. Od razu tatę wzięli, powiedzieli, że go przyjmą, zaopiekują się, przeskanują wszystko. No i tata tam tydzień po, ja wróciłem do Chicago, tam byłem przez weekend, wróciłem się do Chicago i przez ten cały tydzień zrobili wszystkie testy. Wróciłem się w piątek, ale tam mi od razu powiedzieli, że tata już z rakiem nie wygra, że to tylko wszystko przedłuża.
Kwestia czasu, tak?
Znaleźli na kręgosłupie. Na kręgosłupie guzy były, dlatego tata nie mógł chodzić już. I powiedzieli, że z rakiem już nie wygrają. I wziąłem go z powrotem do Chicago, do nursing home. I to było pod koniec listopada. I tak przez cały grudzień tata był w nursing home i pod koniec w hospicjum był 2 dni. Na Nowy Rok, 31 grudnia pojechałem do taty z małym, no z siostrzeńcem Bartkiem, tym młodszym. I zauważyłem, że to samo co z mamą, że oczy już z tyłu, że ledwo co reaguje. Zawiozłem siostrzeńca do domu i pojechałem z też bardzo dobrą mojego przyjaciela, mamą, panią Reginą Chytłą. I siedzieliśmy też przy tacie całą noc. Przez ostatni jego Nowy Rok spędziłem z tatą. Też nad ranem pojechaliśmy, żeby się przespać. I też mi zadzwonili po jakimś czasie, że tata odszedł.
I taką wielką żałobą będę się żalił przed Tobą, Chrystusie, że duch mój przed Tobą klęknie i wtedy serce mi pęknie.
Mariusz, a tak patrząc na to z perspektywy czasu, nie wydaje ci się, że twoi rodzice nie chcieli nigdy umrzeć na twoich oczach?
Ja tak myślę, bo mama przyszła do mnie w śnie zaraz przed telefonem, co dostałem ze szpitala, że mama zmarła. W śnie do mnie przyszła i kazała mnie ją przytulić. Właśnie w tym samym szpitalu była, w tym samym łóżku, kazała mi ją przytulić i powiedziała, że mnie kocha. Wiem, że ta z tatą, jak do taty jechałem, staliśmy na światłach. Dookoła nas wszystkie światła się zgasiły. To po prostu jest jakiś znak. To nie są siły z tej ziemi, nie są.
Ciężko, <clears throat> ciężko jest to przeprowadzić, tą rozmowę z tobą. Przymierzałem się dość długo do tego. Chciałem trochę odczekać. Wiele osób pytało się, miałeś ponad 2300 otwarć na YouTube przy twoim pierwszym interview. A dużo osób się pytało też, żeby nagrać to w wersji po angielsku. Mam nadzieję, że uda nam się to jeszcze zrobić. Wiele osób chciało to usłyszeć w tej angielskiej wersji, żeby rozpoznać twoją historię. Historię bardzo tragiczną. Młodego człowieka, który żyje wśród nas, pracuje w naszym Siabens Market w Bridgeview, gdzie właściwie wszystko się zaczęło. Tam przyszedłeś do pracy jako młody chłopak, 16-letni. Przyprowadzi cię mama. Zacząłeś pracę u nas, no właściwie już dość kawał czasu. I potem pomalutku zaczęły się pojawiać problemy zdrowotne twojej mamy, później taty. A my jako team w naszej firmie Siabens Market, no wiadomo, że trzeba ludziom pomagać. I ty akurat no, jesteś taką osobą, która jest z nami od początku i zasługujesz na tą pomoc. Dlatego też postawiliśmy dość duże grono znajomych w gotowości bojowej, żeby ci pomóc. Ale byłeś nie jedyną osobą, której pomogliśmy w Siabens Market. Danusia Leśnicka, Nowak, świętej pamięci Aleksandra, która też była z nami.
A uważam, że właśnie takie miejsca pracy, które stwarzają takie dobre, fajną atmosferę i pomoc innym ludziom, to jest coś, co buduje imię danego miejsca i powinno dobrze być odbierane przez resztę. Dzięki Radiu Związku Podhalan, dzięki tego rodzaju rozgłoszeniu tej informacji o twojej tragedii, Mariusz, można powiedzieć, że dostałeś armię ludzi, którzy ci pomogli, którzy z sercem szli do ciebie i chyba to cię postawiło na nogi i pozwoliło ci stawić czoło tym wszystkim trudnym sytuacjom w twoim życiu, z którymi się musiałeś spotkać, przez które przeszedłeś i jeszcze które masz przed sobą, bo wiadomo, że nie na tym koniec.
Dokładnie.
Pochowałeś mamę, pochowałeś tatę. Jest bardzo dużo ludzi, którym chciałeś podziękować, o których chciałeś powiedzieć.
Tak.
Proszę cię bardzo. Są to naprawdę ludzie wspaniali, ludzie ogromnego serca. Ludzie, którzy dawali ci chęć do życia i taką siłę do przeciwstawienia się wszystkim problemom w twoim życiu. Jak przychodzili do ciebie do Siavens Market, chcieli ci zostawić jakąś pomoc finansową, zawsze mówiłem im, a spotkajcie się z Mariuszem, bo tylko dzięki wam i kontakcie z wami dajecie mu siłę, że dajecie mu siłę do przetrwania tego wszystkiego. Dlatego takie ogromne grono ludzi szło do ciebie, żeby się spotkać z tobą, a ja wiem, że ty tego potrzebowałeś. Ludzie potrzebują wsparcia drugich osób. Mariusz, masz listę osób, którym chcesz podziękować.
Tak, tak.
Masz małą ściągę, bo wiadomo, że nie jest sposób w takiej sytuacji jeszcze jak dzisiaj to wszystko spamiętać. Proszę cię bardzo, a dziękuj im. Mów o nich, bo to są ludzie, <laughs> to jest sztab ludzi, którzy ci pomagają, pomagali, pomagają i jestem pewny, że pomagać jeszcze będą.
Z początku chciałem podziękować pani Danusi Nowak i pani Reginie Chytła, również panu Januszowi Nowak i panu Zygmuntowi Chytła. To są w sumie dwie rodziny moje zastępcze, które od początku znali moich rodziców, znali naszą sytuację i zawsze byli z nami. Po prostu to są moje dwie mamy tak, dwie mamy i dwóch tatów.
Dwie twoje nowe rodziny, tak?
To ciężko by było, no niemożliwe by było z nie.
A jeszcze biorąc pod uwagę to, że właśnie Danusia była też jedną z osób, która musiała przejść przez tą historię ciężką w swoim życiu, ale cieszymy się strasznie, że jest w pełni zdrowia.
Tak, strasznie.
Danusiu, pozdrawiamy cię bardzo, panią Reginę. Tak samo wiem, że byli non-stop przy tobie. Cieszę się strasznie, że miałeś takich właśnie fajnych ludzi przy sobie.
Tak. Tak, do mamy, do taty jeździli zawsze i Nie mogę wytłumaczyć, jak jestem za to wszystko im wdzięczny. Oni zawsze są ze mną. Zawsze, zawsze i zawsze mi pomagają. Co mi trzeba, nawet nie powiem, że mi trzeba i oni lecą z pomocą. Nawet nie wiedziałem, że tej rzeczy i tamtej rzeczy mi, oni przed wszystko mi dają. Nie muszę się pytać nigdy o pomoc, oni zawsze lecą z pomocą. Następne, będzie dość długa lista, no ale to są ludzie bardzo...
Mam nadzieję, że nam czasu antenowego wystarczy tutaj na tej karcie pamięci. Jak coś, to będziemy dogrywać drugą część, ale proszę cię bardzo, wymieniaj tych ludzi.
Następnie pana właśnie Wojtka Dorule, to też on wszystko rozgłosił, wszystko w sumie zaczął, wszystko rozprowadził i dlatego wszyscy o tym wiedzą. Pana Wojtka każdy w sumie zna i dzięki jemu i też właściciele Shop and Save się o tym dowiedzieli, on rozpoczął tą akcję. Też dziękuję właścicielom, panu Czarkowi i pani Ewie za pozwolenie, Jakubowscy, za pozwolenie rozprowadzenia tej akcji po wszystkich Shop and Save, bo bez tego nie miałbym jak w sumie żyć teraz.
Jak Jakubowski, Jakubowscy.
Następnie jest jedna pani anonimowa, co nie chciała być wymieniana.
Znamy ją wszyscy.
Tak, wszyscy.
Kobieta wielkiego serca.
Tak.
Pozdrawiamy ją serdecznie i dziękujemy jej bardzo. Dziękujemy jej bardzo. Ja też
Każdemu wiem, że pomaga, kto jest w potrzebie. Powiedziała, że też obiecała, że mi w przyszłości też pomoże na 100%. Bym chciał też jej serdecznie podziękować. Następnie pani...
takiego ogromnego hug, nie?
Tak.
Takie ogromne.
Jakbym mógł, to bym wszystkich po kolei przytulał. Następnie też pani Danie Para, jej mamie, pani Marii, jej siostrze, pani Celinie Kowalczyk, też bym chciał razem podziękować. Też nie chcę zapomnieć wszystkich klientów, co do mnie przychodzili w Shop and Save. Starałem się zawsze podziękowania, jak dostałem adres, wysłać, jak nie doszło, bo pominąłem, przepraszam i też serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom. Na co dzień to jest druga, no trzecia. Mam dużo rodzin teraz.
Trzecia twoja rodzina, nie?
Tak, mam dużo teraz rodzin, to każdy.
Powiedz mi troszeczkę o firmie Conrad Lowell, panu Konradowi, jego rodzinie, jego małżonce, pracownikom, właściwie przedstawicielom tej firmy. To są ludzie, którzy ci na bieżąco w tej chwili pomagają też, nie?
Tak, to się wszystko zaczęło od pani Haliny Buffy.
Naszą deli manager w Bridgeview sklepie.
Tak, tak. Pan Robert, on pracuje w Lowell, dla Lowell i on zamówienia bierze od nas. I pani Halina wspomniała mu o mnie i pan Robert, przepraszam, nie znam nazwiska, pan Robert Powiedział panu Konradowi i wszystkim właścicielom o mojej sytuacji i teraz pomagają mi non-stop. Dostaję w sumie kontenery jedzenia od nich i nie muszę się o jedzenie przejmować.
Także w razie czego to nawet jeszcze pomożesz się podzielić z innymi głodnymi ludźmi, tak?
Tak, no, bo to bardzo dużo jedzenia.
Na świecie. Przechodziłeś przez różne etapy ludzi z pomocą. Wiem, że byłeś też jeszcze w następnej firmie, która ci też pomagała z jedzeniem.
Tak, chciałem bardzo podziękować też pani Małgosi Lasak. Dostawałem stamtąd obiady i nie musiałem się po prostu przejmować, czy będę miał dzisiaj co do jedzenia, czy dzieci będą mieli. Jechałem, tak.
Dzieci. Właśnie, powiedz troszeczkę na temat dzieci, bo to jest bardzo ważne, bo przecież jesteś młodym człowiekiem, o jakich dzieciach ty mówisz?
No, o siostry dzieciach. Bartek 7 lat, Adam 12. Oni, no w sumie, to są moi bracia, nie siostrzeńcy. No chociaż jestem dla nich, nie chcę o tym mówić, że jestem nie jestem tatą. Ja się czuję dla nich jak brat, tyle że taki brat, co im powie, co zrobić, co nie zrobić, co można, co nie można. I siostra jest teraz też w nursing home, bo ona była w domu po śmierci mamy, ale ona nawet na lekarstwach, ona chodziła po nocach, ona tylko o papierosy dba i tylko by nam problemów narobiła.
Dlaczego ty się musisz nimi opiekować?
Dobrze, że sąsiadów mamy dobrych i nikt nie zadzwonił po policję, ale po prostu chodziła po nocach po wszystkich apartamentach dookoła nas i prosiła o papierosy i dużo miałem telefonów od sąsiadów i po prostu ona teraz jest w nursing home. Jak mam plan, to dopiero za 2 miesiące, jak będą wakacje, mam kilka planów, co dla niej zrobić, ale to na razie trzymam do siebie i zobaczymy, jak to dalej pójdzie.
Przechodzimy do dalszych ludzi, którzy ci pomagali.
Pani Ela, ona przychodzi co drugą, trzecią sobotę, pomaga mi dookoła domu.
Mówisz o posprzątaniu, takich rzeczach gospodarczych domu, tak?
Tak. To jest cudowna kobieta. Chcę jej zawsze dać, chociaż na przykład mam dużo, no dużo tego jedzenia, nie chce nic ode mnie pani Ela wziąć i bardzo bym chciał też jej serdecznie podziękować, bo to jest złota kobieta. Nie.
Mariusz, czy masz jeszcze jakieś, powiedzmy,
Józefowi Łatwiak i jego wspólnikowi bardzo pomogli.
jeszcze raz nazwisko jakie?
Łatwiak.
Okej.
Bardzo nam też pomagali, też od początku, jak mama zmarła. Pani Marii, dyrektorce polskiej szkoły, i pani Bożence Kupiec, oni dzieci od razu usłyszeli, jaka historia, od razu wzięli dzieci do polskiej szkoły, żadnych pytań. Pani Beatce Szczepaniak cały czas nam pomaga. Pani Alicji Creamer, ona mi teraz w takich sprawach Innych pomaga, tak, biurowych właśnie.
Biurowych? Okej.
I przede wszystkim moim przyjaciołom. Oni powinni być w sumie na początku, bo oni zawsze ze mną byli i Oskar, Jasiek, Dominik, Dawid, Andrzej, Aneta, Dominika, oni zawsze ze mną byli, oni nie musieli, nie musiałem im dzwonić, oni zawsze sami się wpraszają do mnie, przychodzą, trzymają mi towarzystwo, nie muszę o nich.
Oskar, nie? Wymienię. Dużo ma, wiesz co, dużo masz tą rodzinę, wiesz? <laughs> Dużo masz.
No jak mówię, jest nie jedna rodzina, jest kilka. Nie muszę nigdy o nich nic prosić, zawsze są ze mną. To są złoci ludzie, a zresztą wszyscy są złoci.
Mariusz, kiedy byłem z tobą na jednym i na drugim pogrzebie, kiedy byłem na pogrzebie twojego taty, odczytałeś tam przyrzeczenie nad grobem. Było to też zaprezentowane na stronie na YouTube. Troszeczkę wiatr wtedy wiał, jakość tego nagrania nie była najlepsza. Czy mógłbyś to przyrzeczenie, ja zatytułowałem to przyrzeczenie nad grobem ojca, mógłbyś to przyrzeczenie jeszcze raz odczytać tutaj naszym, tym, co cię oglądają w tej chwili?
Postaram się. Kochany tatusiu, byłeś, jesteś i będziesz najlepszym tatą na świecie. Chociaż jest mi bardzo ciebie brak, wiem, że teraz nie cierpisz i możecie sobie wraz z mamą wiecznie odpoczywać. To wy uczyliście mnie, jakim być człowiekiem i jak traktować innych. Na stare lata wyjechaliście do innego kraju, żebyśmy mieli lepszą przyszłość. Chciałem się wam bardzo odwdzięczyć, ale Pan Bóg chciał inaczej. W twój ostatni dzień mówiłem ci, tato, że jestem z tobą i że będzie wszystko ok. Jeszcze pokiwałeś głową i dałeś mi znak, że we mnie wierzysz. Nie bój się, tato, twoja męka i ciężka praca nie pójdzie na marne. Zrobię wszystko, żeby w życiu gdzieś dojść i znajdę swój cel. Ukończę szkołę nie także i dla siebie, ale także i dla ciebie, bo wiem, że to było twoim marzeniem. Zawsze mi o tym mówiłeś. Wiem, tato, że będziesz nam pomagał tak samo jak i nam mama pomagała od jej śmierci. Razem połączycie swoje siły i wiem, że nam nie będzie źle. Za dużo mam przyjaciół i oni nie dadzą mi zginąć. Ty sam wiesz, tato, o kim ja mówię i na pewno też im w życiu pomożesz. Więc dziękuję ci, tato, za wszystko. Odpoczywajcie sobie z mamusią i czuwajcie nad nami wszystkimi. Jesteście najlepszymi rodzicami na świecie. Kocham was i do zobaczenia.